A ja coś wiem, a ja coś wiem.
Domyślam się, że bardzo chcesz mi powiedzieć.
Śmieszny ryboludź wrócił, bo te złe ryboludzie sobie poszły. Zjadły wszystkie ofiary z ołtarza pani. Przebrzydłe paskudy.
Mówisz, że kapłan Wodianoi wrócił? Znakomicie. Mam z nim do pogadania.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie i ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Wiedźmina. Okej, od dziewczynki dowiedzieliśmy się, że rybodupiec wrócił. Nareszcie. Mogę z tym frajerkiem małym pogadać, bo jakiś czas temu już go nie widziałem i to jest straszna lipa. Ale nareszcie wrócił i mogę z nim pogadać. A więc trzeba do niego iść. Oh yeah, kapłan Wodianoi. Tyle cię chamie szukałem, że normalnie... Nie wyobrażasz sobie. Zdenerwowałeś mnie. Arr. Ale w sumie nie mam na ciebie zlecenia, więc nie mogę cię zabić. Eee. Dobra, siema.
My rozmawiać.
Chciałbym się nauczyć ich języka. Na pewno <laughs> jest dość zróżnicowany. Aczkolwiek pewnie nie ma spisu słów po kolei języka Wodianoi, a szkoda. Bo by się przydało. No, o kurde. By tak nawijać w języku Wodianoi, fajnie by było. Znaczy w łamanym Wodianoi trochę. Tak, bo to jest niby po polsku, ale Wodianoi. E, dobra, nieważne.
Odebrałem zlecenie Berengarowi. Opowiedz mi więcej o tym konflikcie.
My mieszkają pod wodą. Głęboka woda. My kochają panią, ale nie wszyscy by kochać. Dużo było zbłądzono. Odeszli od pani do Dagon. Oni zabijać ludzie. Ja prosić twoja miecz, nie kochać Dagon. Moja da wielka nagroda.
Rozumiem.
Twoja pójdzie do wioska i przyprowadzi krowa dużo krwi. Dragon wyjdzie, twoja go nie kochać. My dają nagroda, wspaniała miecz.
Mam wykraść krowę czempionkę na przynętę dla Dagona?
Twoja nie kochać krowa, dużo krwi, czempionka na ołtarz. Dagon wyjść z woda.
Mam ją zabić na ołtarzu?
Ty woleć złożyć człowiek? Straszny ty być.
Ale fajny ten koleś jest, strasznie go lubię. Ehm, dobra, to będzie dość ciężkie, ponieważ są tam strażnicy tej mućki. E, jej, w ogóle cała wioska jest ogarnięta tą, nie wiem, tym kultem wielkiej mućki. Lśniącej lśni, znaczy nie <laughs> lśniącej lśni, yy, lśniącej sierści w ogóle. Ach, dość ciężko będzie ją wykraść, chyba że będę musiał najpierw wyrżnąć całą wioskę w pień. Jak? Poczekajcie, jak, jaki może być plan, żeby wykraść tą krowę czempionkę? Hmm. A może triss jej teleportacja? Mm, nie, to nie da rady. Kurde, naprawdę nie wiem, a to będzie dość ciekawe. Mm.
Pani Jeziora chciałaby pomóc w rozwiązaniu konfliktu.
Jakie być?
Pani Jeziora chce, by Wodianoi i ludzie żyli w pokoju. Zabijanie ich ukochanej krowy nie wpłynie korzystnie.
Jak nie kochać Dagon.
Zajmę się tym. Musisz mi dać
Krowa być lepszy pomysł. Ja jest posłuszny pani. Twoja wziąć?
Aha. Chwila, co jest bardzo ważne dla Wodiano i kapłanów. A, i będę musiał teraz zobaczyć, który z darów pani dla pani Jeziora jest najlepszy, najbardziej przychylny, czy coś, nie wiem, coś takiego. E,
laskę kapłana.
Okej. E, czy ja mogę jeszcze z tym kapłanem pogadać jakoś? Okej, naprawdę nie wiem, więc teraz ja chyba zrobię cięcie, obczaję sobie, który będzie z tych darów najlepszy. Jeżeli pani Jeziora powie, że to jest git, to po prostu wam przewinę do tego momentu, bo nie ma sensu, teraz będę latał po prostu jak smród w gaciach i patrzył, co jest najlepsze, więc no, zaraz wracam. Dobra, już chyba wszystkie opcje dialogowe wykorzystałem u jednej i u drugiej strony, czyli u kapłanów i u ludzi. Znaczy u Wodiano i u ludzi, nie u kapłanów, le, co ja gadam. E, więc e, wydaje mi się, że już mam wszystko, co mi potrzeba. Złota bransoleta i... I... A, alabastrowa figurka, więc...
Tak?
Pani, spójrz na te przedmioty. Czy na tym ci zależało?
Świetnie się spisałeś. Oto kropla mojej krwi. Połóż ją na ołtarzu i wyzwij Dagona na pojedynek.
Niech tak będzie.
Wow, laska, spokojnie!
A! E, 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 what? Moment! <clears throat> Chwila. Czy ja aby na pewno wszystko... Dobra, <clears throat> najpierw to ja muszę zrobić jednego questa na polu, a później się zajmiemy waleniem Dagona. Jezu, ale to źle brzmi. Dobra. Yy, zabijaniem Dagona. Zamiennik do tego słowa. Zabijanie Dagona, bo walenie Dagona to jest złe określenie. Mm. Dobra, <clears throat> więc y, ja zaraz wracam, jak będę na polu i obczaimy sobie, czy te zwierciadło, które sobie skleiłem, działa, więc zaraz wracam. Okej, jestem na polach, widzicie już piękną południcę z daleka, a więc trzeba na niej wykorzystać tę zwierciadło, co tutaj mamy. Czy ono zadziała? I'm wondering, ale naprawdę zobaczymy. Siema.
Pójdź za południcą, chodź ze mną.
Alino, spójrz w to lustro.
Alino?
Przyjrzyj się dobrze.
To...
Takie romantyczne.
Jestem Aliną. Pamiętam, muszę się śpieszyć. Niebawem wychodzę za mąż.
Alino, ty nie żyjesz.
Ależ co ty opowiadasz, Wiedźminie? Czuję się świetnie. Tylko trochę tu zimno.
Dziwne. Powiedziałbym, że jest piekielnie gorąco.
Muszę iść po maliny.
Geralt, czemu duch Aliny nie odszedł? Czuję, że jest teraz wesoła, bo myśli o weselu, ale ciągle nie wie, że jest duchem.
Hmm, być może zwierciadło Nehaleni to za mało, aby przełamać klątwę.
Kiedyś słyszałem jakąś bajkę o południcy, co to Nilfgaardczyka nie chciała, ale nie pamiętam zakończenia.
Bajkę powiadasz. Może trzeba popytać wśród osób, które znają dobrze ludowe mądrości. Obiecałem przecież Julianowi, że uwolnię jego ukochaną.
Geralt, a ty masz jakąś swoją ukochaną?
Ja? Nie wiem.
To smutne. Powinieneś się zakochać.
Okej. A Jezu, więc to jednak nie pomogło i muszę dalej myśleć. Spoko, spoko. Eee, zminimalizowało mi grę i zapewne wywaliło mi na... i... E, nie zapewne, tylko wywaliło mi nagrywanie. A więc przepraszam, jeżeli było cięcie i nie słyszeliście jakiegoś fragmentu rozmowy. Nie mam żadnego... <clears throat> Kurde, żadnego pojęcia. Co ja w ogóle dzisiaj gadam? Jakieś pierdziele głupoty. Nie mam bladego pojęcia, dlaczego mi wywaliło nagrywanie. Wy, a nie, w sumie... A! Na serio, nie wiem, co ja mówię dzisiaj. Ehm, zminimalizowała mi się gra, nie wiem z jakim cudem. Nie wiem dlaczego tak naprawdę. Było nagle takie pyk, pauza, tak jakby w grze i wywaliło mi do pulpitu.
Pobyło w pulpicie, jak, na pulpicie jakieś dwie sekundy, pist znowu w grze. Z tym, że z wywalonym nagrywaniem. What the hell? Ale okej, dobra. Eee, no to co, będę musiał dalej szukać sposobu, jak odczarować e, Alinę. I muszę, co ja teraz muszę znaleźć? Znaczy zrobić? Um, hmm. Ludowa legenda, tak? Może najpierw jednak tego... A to jest zadanie główne, więc będę musiał je zrobić tak czy inaczej. Dobra, idę powalczyć z Dagonem, bo w tym momencie nie mam żadnego innego pomysłu, co bym mógł zrobić. A jeżeli chodzi o te mądrości ludowe, to po prostu muszę popytać ludzi, którzy coś o tym mogą wiedzieć. Dlatego zaraz wracam, jak będę na wyspie Wyrybitw znowu.
Pani, czy mogłabyś mi powiedzieć, jak odesłać duszę południcy Aliny w zaświaty?
Duch Aliny stał się południcą. Nie rozumie, kim jest i nie pamięta swojej przeszłości. Jej pamięć jest zlepkiem wspomnień wszystkich kobiet, które zmarły w promieniach słońca na polach.
Jak mogę jej pomóc?
Alina jakimś cudem weszła w posiadanie dość rzadkiego i potężnego artefaktu, zwierciadła Nehaleni. Jak wiesz, zwierciadła Nehaleni służyły głównie wyroczniom i prorokom. Bezbłędnie, choć zawile, przepowiadają przyszłość. Alina dość często zwracała się do zwierciadła.
Alina była zachwycona lusterkiem. Problem w tym, że nie wierzy w swoją śmierć. Chce się przygotować do wesela.
Umarli słyszą tylko umarłych i poezję. Zbłąkane dusze wykazują daleko większą wrażliwość niż za życia. Argumenty zawarte w poezji powinny ją przekonać i zatrzymać na tyle długo, by zobaczyła swą potępioną siostrę.
Jaskier będzie do tego zadania idealny.
Powodzenia, Wiedźminie.
Upiekłem dwie pieczenie na jednym ogniu. A, yeah, okej, więc nie musiałem jakoś daleko szukać. Co jeszcze chcesz mi powiedzieć? Yy, dobra. No, ja go zabiję za chwilę. Chwila, chwila, Wiedźminie, nie zapędzaj się aż tak. Więc jak widzicie, dość prosto rozwiązałem problem, co mam teraz zrobić. Mam dać jej kawałek poezji. Wow. Wywerna królewska. Um, Okej, powiedzmy, że ją naprawdę zaciukam. Najpierw, a później dopiero pójdę coś zrobić konkretnego. <clears throat> A więc cześć. Niestety muszę cię zabić. Gin, gin, gin. Dobra, dziękuję ci bardzo. Mogę coś zebrać z ciebie jeszcze?
Oczywiście, że mogę, dobra. E, co ja tutaj mam za te? Mam jaskółkę jedną. Coś mi myszka przestaje działać. Mam jedną jaskółkę. Mam grom. Mam zamieć. O, Rubedo jeszcze mam zamieć. Ła! Zamieć i jaskółkę w takich krytycznych sytuacjach będę się posiłkował jaskółką. O, wyłączę tą. Znaczy wyciągnę to z tego slota i wciągnę tutaj. Ehm, no, dobra. Czyli tak, zamieć wezmę za chwilę, chyba że zabiję go bez zamieci. To jest takie dość... To jest, krótko mówiąc, yy, graniczy z cudem, chociaż nie wiem, jak mocny jest ten Dagon, bo dawno z nim nie walczyłem, dawno temu przechodziłem grę, więc nie pamiętam, czy jest on mocny, czy nie. Pist. Pist, pist. I dead, okej. Tamte wywerny już ominę, bo nie chcę sobie zaprzątać nimi głowy. Dobra, powiedzmy, że na razie zapiszę grę i obczaimy sobie, czy na razie mogę go zaciukać w ten sposób. Czyli bez... Yy, bez zamieci. Cześć. Ale dziwnie wyglądasz. <clears throat> Muszę ci powiedzieć, że twój... E, halo, słuchasz mnie? Stary e, kolega, który praktykuje kult, znaczy kultywuje kult e, dość odmienny od twojego, wygląda o wiele ciekawiej i fajniej. Chociaż gada tak samo, to co ty w ogóle żresz? Glony czy jak? Stary, byś się skupił na rozmowie ze mną, a nie żarł cały czas. Come on! Okej. Okay. E, ołtarz Dagona. Tutaj damy F pięć, będzie krócej, jeżeli przegram. O. Rubin o kolorze głębokiego szkaratu. Szkarłatu, nie szkaratu. Szkaratu. To zaklęta krew pani jeziora emanująca dziwną mocą. Ops. And... O, o. Ależ ty piękny. Dobra, jednak może zamieć to ja sobie chlupnę. Zamieć, halo! Okej, chodź tu.
Oh yeah! Jest! A, zabiłem Dagona, oh yeah, oh yeah. Widzieliście, samym Ardem go ciapałem, bo nie mogłem normalnymi stylami walki. E, zaraz wracam. Okej, jestem. Oczywiście jakby ktoś nie mógł zamknąć drzwi, jak wchodzi. Dobra. <clears throat> Ops. Nie to. Dobra. Zbieramy szcząteczki ze wszystkiego tego. Czy mam z Dagona jakiś tutaj... Chyba mam coś ciekawego. Śluz Dagona, spe- substancja specjalna, to się przyda. Co ja mogę wywalić? Eee, korzeń mandragory, o tak. Substancja specjalna, fuck yeah. Dobra, mam lód z potwora. Z bossa w zasadzie. Korzeń mandragory. Czy mogę tu jeszcze coś zabrać? Mogę. Szcząteczki. Tak naprawdę to y, Dagon tylko stał z boku, się przyglądał, jak ja zabijam kapłanów. A jeżeli się trochę przybliżył za blisko, to po prostu dostawał ardem w ryj i leżał. <laughs> Na tym to wszystko polegało, ta cała walka. Ehm, a więc strategia dość prosta, nie straciłem jakoś mocno dużo życia, nawet bez zamieci w późniejszym etapie walczyłem i nic się nie działo. A więc, no, walka nie była trudna. Aczkolwiek to jest średni poziom trudności, a więc tutaj nic nie jest jakoś za mocno trudne. W porównaniu z trudnym to jest różnica wielka. O tak. Dobra, yy, witaj pani Jeziora. Zabiłem Dagona. Pasuje, pasuje. Mam nadzieję, że pasuje. Cześć.
Tak?
Żebyś widziała tą jatkę normalnie, Dagon co chwilę w ryj dostawał ardem. Wow, była masakra.
Zabiłem Dagona.
Dziękuję ci, Geralt. W zamian zwrócę ci fragment twojej pamięci. Zamknij oczy i poddaj się mej mocy. Na chwilę zdejmę zasłonę mgieł i przypomnisz sobie coś ze swoich dawnych umiejętności.
Dziękuję pani. Przypomniałem sobie.
Wykorzystaj mój dar mądrze.
Co dostałem?
Co dostałem? E? Co ja dostałem? What the fuck? A dobra, to nie, to, to, to nieważne, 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 nieważne. Co ja dostałem od tej pani jeziora, co? Może jakiś... Jestem doświadczonym wiedźminem, więc w sumie nic się nie zmieniło. Mhm. Co dostałem od niej? Co mi dałaś? Naprawdę nie wiem. Co sobie przypomniałem? What the hell? Naprawdę, nie mam pojęcia. Okej. Mniejsza o większe. A, łódka. Musimy teraz pójść do karczmy i poprosić Jaskra, żeby zaśpiewał balladę trupowi. Brzmi sensownie, aczkolwiek takiego mam teraz questa, więc whatever. <clears throat> Więc zaraz wracam, jak będę w karczmie. O, Jaskier się nawet tak wystawił już przed wejściem, czekał na mnie, aż go poproszę o coś. <laughs> Dobra, siema Jaskier, coś...
Geralt?
Słuchaj stary, mam dość nietypową y, sprawę, ponieważ potrzebuję y, zaśpiewać balladę południcy. Nie, żebym coś ten z nią chciał, tylko wiesz, muszę ją odesłać i tak dalej, ona poezja, git, good i w ogóle, więc możesz, a tak by the way.
Jak najlepiej wysłać list?
Pójdź do rybaka. Na pewno dostarczy go do Wyzimy.
Pomożesz mi, Jaskier?
Jasne, wal śmiało.
Potrzebuję utworu, poematu lub czegoś w tym stylu.
Żaden problem, ale żeby osiągnąć należyty efekt, muszę wiedzieć, do kogo piszę.
Do Aliny.
Eee, a czy to nie ona miała wyjść pojutrze za mąż?
Miała, ale nie wyjdzie.
Eee, no dobra, o czym ma być ten poemat?
O śmierci, Jaskier. Alina nie żyje. Jej duch powraca codziennie po południu i krąży po polach. Musi zrozumieć, że jest trupem.
Hmm, no tak, dość niecodzienne zamówienie, ale spróbuję. Jakieś wskazówki?
Tak, nie prowokuj jej, nie żartuj. Jest naprawdę niebezpieczna.
Chyba straciłem wenę. Potrzebuję trochę czasu.
Zlituj się, Jaskier, musisz zdążyć przed zmierzchem.
Dobra, stary, układaj. Stary, okej. Okay. Wieczór to jest która godzina? Taka? Dobra, to będę się musiał już spieszyć i iść tam. Eee, po pierwsza rzecz, muszę dać temu królowi rybakowi... Co muszę mu dać? List. A muszę to zrobić teraz, bo nie wiem, czy będzie ku temu okazja później. Więc albo teraz się po prostu przekimam, albo zdążę. Obie możliwości są całkiem ciekawe, więc ja robię cięcie i będę przy królu rybaku, bo nie ma sensu w sumie, jak będzie ta cała droga przez brzeg, żeby do króla rybaka, wiecie, tylko wam przewinę, żebyście mieli rozmowę od razu z nim.
Mhm. Chciałbym wysłać list do Wyzimy. Mhm. Dzięki. Mhm.
Aha, dzięki, aha. <laughs>
Doprowadziłem do rozejmu między ludźmi i Wodianoi. Pokonałem Dagona.
Mm.
No i co? Nic nie powiesz?
Mm-mm.
Może jednak. Krótkie magiczne słówko. Wierzę, że dasz radę.
Mm.
No dalej, bo gotowym pomyśleć, żeś gbur, mruk i tempak.
Hm. Gbur, mruk i tempak. Po prostu nie odczuwam potrzeby ciągłego gadania. Jak nie mam nic do powiedzenia, to milczę. Może nie jestem najbardziej rozmownym rybakiem, ale od razu gbur i mruk? Przesada.
Rozumiem. Nie ma za co.
O, przemówił. Dobra, ja teraz muszę swoje kroki skierować na pola. Very quickly, very, bleh. Very quickly muszę tam dojść. Bo jest już dziewiętnasta, a o dwudziestej znika południca. Przejebka, więc będę musiał po prostu szybko zapierdzielać w tamto miejsce, gdzie potrzebuję. A więc znowu cięcie. Dobra, quickly, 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 dziewiętnasta trzydzieści, jestem na sam czas. F pięć, w razie czego. Szybko, szybko, szybko. Dawaj, dawaj, dawaj. A.
Geralt?
Jak poemat?
Nie można by tego przełożyć na jutro?
Za późno. Będziesz musiał improwizować.
O, mistrz Jaskier, obiecaliście zagrać na mym weselu.
Ułożyliśmy z Geraltem króciutki wiersz na dwa głosy. Raczysz posłuchać?
Jaskier, co ty wyprawiasz?
Chętnie.
Oh shit, ten frajer mnie wkopał.
Serce ustało, pierś już lodowata. Ścięły się usta i oczy zawarły. Na świecie jeszcze, lecz już nie dla świata. Cóż to za człowiek?
A, mm. Nie jestem dobry w poematach, muszę przyznać, więc będę... Nie! Znowu mi... Znowu mi wywaliło nagrywanie. A w zasadzie wróciło do pulpitu, nie mam, nie mam naprawdę pojęcia, co się teraz dzisiaj dzieje, bo jak dotąd było spoko. Dobra, wróćmy do tematu. Co teraz? Trup czy umarły? Czy południca? Na świecie jeszcze, lecz już nie dla świata. Cóż to za człowiek? Umarły. Powiedzmy.
Umarły.
Patrz, duch nadziei życie mu nadaje. Gwiazda pamięci promyków użycza. Umarły wraca na młodości kraje. Szukać lubego oblicza. Pierś znowu tchnęła, lecz pierś lodowata. Usta i oczy stanęły otworem. Na świecie znowu, ale nie dla świata. Czymże ten człowiek?
Pierś znowu tchnęła, lecz pierś lodowa... Yy. Ła, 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 ła. Pierś znowu tchnęła, lecz pierś lodowata. Dobra. Usta i oczy stanęły otworem. Na świecie znowu, ale nie dla świata. Czymże ten człowiek?
O kurde, naprawdę to jest trudne, ja nie wiem co wybrać. Południcą, upiorem, umarłym. Hmm. Nie sądzę, że to będzie południca.
Upiorem.
Przestańcie! Pamiętam. Już wszystko pamiętam. Zabiła mnie Celina. I dopóki nie zostanę pomszczona, moja dusza nie zazna spokoju.
Nie udało się.
Geralt?
Bywaj.
Nie udało się.
Alino, twoja siostra Celina.
Udało się!
Jak widzisz, zostałaś pomszczona.
Ach, Celino, nie wiń siebie. Wiem, że nie chciałaś mnie zabić.
Ach, Alino, tak mi przykro. Sprawiedliwości stało się zadość. Jestem przeklęta i po kres czasu ma dusza będzie błądzić nocami po polach.
Nie jest tak źle. Skoro udało się odczarować Alinę, istnieje szansa.
Pomożesz mi, Wiedźminie?
Postaram się. Dlaczego uratowałem Abigail? Bo jej cześć i cnota były zagrożone? Nie. Bo złamane zostało prawo? Nie. Bo wybrałem mniejsze zło? Nie. To Wielebny i jego trzutka dokonali wyboru. Jestem Wiedźminem. Nie osądzam, nie karzę. Rozwiązuję ludzkie problemy. Nie zawsze mieczem.
Białowłosy wędrowcze, gnany wiatrem jak ja. Czego chcesz? Czemu zakłócasz mój spokój?
Chciałbym ci pomóc.
A więc jest ktoś, komu mój los nie jest obojętny. Och, co to? Wianek z nieśmiertelników. Włóż mi go na skronie, białowłosy. Uwolnij mnie.
Odejdź w spokoju, Celino. Dość się nacierpiałaś.
Jej! Udało się! Jakimś pokręconym cudem się udało. Jupi! Jej! Super. Czy coś. Dobra. <clears throat> Jaskier, idziesz za mną? Nie, zostajesz. Chcesz tam się jeszcze porymować z tymi południcami i północnicami? Dobra, spoko. Ja cię nie zatrzymuję, stary, wiesz. Jak tam... Tylko nie S M S! Kto jest taki mądry? Pozdrawiam tą osobę. <clears throat> Ale nie mówię, kto to jest.
Dlaczego mój telefon leży przy mnie, jak nagrywam? <clears throat> O, jest naprawdę ciekawe. Okej, ee, ja chyba teraz zrobię cięcie. Nie wiem, ile nagrałem, bo co chwilę mi wywalało nagrywanie. Nie mam teraz pojęcia, ile nagrywam. God dang it. No dobra, spoko. Powiedzmy, że jeszcze pójdę na chwilę do Julka i wtedy zakończę odcinek, bo naprawdę nie mam pojęcia, ile już nagrywam. Wow, zjadarka, nie, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jej tam nie ma. Dobra, zaraz wracam. Okej, jestem Julka. Siema, Julek.
Geralt?
Zrobiłem co w mojej mocy, by pomóc Alinie.
Jak to zrobiłeś?
Duch Aliny odnalazł spokój. Celina zaś... Nie mogłem jej pomóc.
Dziękuję, Geralt. Jestem załamany. Kilka dni temu byłem szczęśliwym człowiekiem. Teraz... Nie wiem, chyba wrócę do Koviru.
Ktoś o mnie pytał?
Nie. Tak, byłbym zapomniał. Rybak o ciebie pytał. Zdaje się, że chciał się z tobą widzieć.
Dziękuję. Pójdę do niego.
Bywaj.
Bywaj.
Bywaj! Ale przecież Celinę też uratowałem, więc o co chodzi. Muszę się udać do rybaka. Okej, spoko. Okej, okej. Dobra. W tym miejscu zakończę odcinek. Nie wiem, ile nagrywam, ewentualnie coś wytnę, albo przyspieszę szybciej jeszcze, albo cokolwiek innego zrobię. Jakoś to muszę zmontować. Także dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na mojego Facebooka. Który... Zapraszam na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.